Siema, witam w czwartej misji z Heroesów piątych. Zaczynamy sobie ze strzelcem wyborowym.
Pani Izabelo, twoja potęga jako wojowniczki jest imponująca, lecz twoja wiedza o mocach tajemnych jest ograniczona. Aby walczyć z tymi demonicznymi potworami, musisz nauczyć się nieco magii Elrata.
Zgadzam się, ojcze. Jednak nie mam na to czasu.
W mieście Brightwood znajdowało się seminarium magii światła, lecz zburzyły je demony. Gdyby udało ci się odbić seminarium, mogłabyś tam zdobyć cenną wiedzę, moja pani.
Świetnie. Zrobię to i to szybko.
No to co, to zburzone i odbić, to po co je odbijać jak zburzone? Świetnie. Szybkie sprawdzenie, co my tutaj mamy. Artefakty nie przeszły z poprzedniej misji. W ten sposób. Mamy pierwszą książkę do zebrania. Pięść gniewu. Zwiększyłem nieco prędkość bohatera, gdy ja się poruszam po mapie, oraz dodałem siatkę na polu bitwy w ustawieniach. Tą, po której nie mogę się poruszać. Zobaczmy, jak tam obrażenia z tego. Mierne bardzo, nie będziemy na razie używać. Quick save i lecimy. I o to chodziło, nikt nie zginął. To jest ciekawe miejsce. Daje nam to jeden talent losowy lub umiejętność, więc przed tym to raczej quick save. Talent magiczny. No nie powiedziałbym, że jest to przydatne. Tu raczej atak na to miejsce. Więc niestety, ale nie możemy z tego skorzystać. Tartak jest nasz. Mam już do zabrania surowce. Spróbujmy się z nim. Ten strzelec wyborowy ma tak chujowe ulepszenia, obrażenia, znaczy się względem Nika. Mamy tak, tutaj jest świątynia. W niej się można schować przed bohaterami wrogimi. Czy oni będą walczyć? Będą.
Sprawdzimy sobie cele. Wyjdź naprzeciw armii Alarona i zdobądź Brightwood. Do tego wcześniej nie sprawdzałem. Armia Alarona jest tutaj. Tu jest, z tego co pamiętam, rozwalony most, z którym będzie trzeba sobie poradzić. To jest tego się zdobywa punkty wiedzy. Jeden punkt wiedzy to jest, z tego co pamiętam, 10 punktów many więcej żeby mieć. Mam 70. Nawet widać, że tam brakuje 10 do pełnej. Bohater codziennie odnawia jakąś tam ilość many, w zależności chyba 10% po prostu odnawia. Jest grupa, powinien uciec, a nawet dołączyć. To jest ciekawe. Tak, od razu, żebym nie zapomniał, to z chłopów połączę, szeregowych dokładnie. To się dało zrobić lepiej. Dobrze, przeżył. Bez strat. Mówiłem, że się da lepiej zrobić. Ale tak to na plus dla mnie. Wiele. 25-50 chyba to jest wiele. 15. Nie no, wypierdolone w to mam chyba. Nie mogę się z nią bić. Da się, da się. W ten sposób to może wyglądać. Mamy grupę zmor od 10 do 19 bodajże. One mają strasznie daleki zasięg. Nie wiem, czy nie dolatują do mnie na strzała. Tak właśnie robią. Okej, 3 gryfy poszły i kilku chłopów. Łaska. No musi być łaska z tego. Tu jest jeszcze skarb. Żeby o nim później nie zapomnieć. No tu jest walka z 5 kostuchami między innymi. A z 9 liszami to kurwa gorzej nawet. O Boże. Kurwa i za nim jestem w kolejce. Zobaczymy, jak jebnie to... Dobra, i tak musiałem to wczytać, bo kostucha tam tak stała. Znaczy... Ja jebie smoki. Nie mógł być jakiś tydzień, nie wiem, chłopa. Artefakty mamy.
Spróbujmy, zobaczmy. Marnowałem trochę kaski. Smokiem jeszcze będę na pewno napierdalać musiał, co? To jest wejście do podziemi. Tak, ja to pamiętam. Gryf nie zdążył zlecieć nawet. O, nie można zmieniać. Można, tylko... Jebane to jest. Jaki koszt? 3,5 tysiąca. Weźmy to. Wręcz dziwne. Dobrze, to jestem w stanie zaakceptować teraz. 30! Ale przyrost tu mają. Tam smok. No dobra, jebmy ich. Ja pierdolę, naprawdę? Własna katapulta zabiła mi 3 gryfy. Chuj z tym, ale... Okej, niech będzie, że ten mistrz. Ale to jest stracony praktycznie level.
Szlag by trafił demony, które niszczą wszystko, na co się natkną. Nawet wieżę, w której zgromadzona jest cenna wiedza magiczna. Nie mam innego wyboru, jak odbudować ją od fundamentów.
Tam wieżach taka, kurde, tych duchów praktycznie w Nekropolis. Nie praktycznie, tylko to jest ta właśnie wieża.
Niech jedzie do mnie. Kiedyś tam przyjadą, no nie?
Patrz! Most też zniszczony. I co teraz?
Niedaleko stąd żyje wieszcz. Rada ślepego brata, sługi Aszy, byłaby cenna.
Wieszcz? Oni mówią zagadkami i połówkami zdań. Wysyłają na poszukiwania mrzonek. Nie mamy na to czasu.
Możemy albo zrobić jak mówię, albo siedzieć tu i czekać, aż zwiadowcy znajdą inną drogę.
Nie mogę siedzieć z założonymi rękami. Dobrze, Beatrice. Chodźmy odszukać tego twojego wieszcza.
Tak, jeszcze nie jest gotowa, to prawda. Niech będzie, przeżyje to już.
Buty lewitacji? Leżące w krypcie pełnej potępionych dusz, których spokój trzeba zakłócić? O, to nie będzie miłe, lecz to najszybsza metoda na spotkanie z Findanem. Obawiam się, że nie mam wielkiego wyboru.
Okej. Jaki tu jest przyrost? Tydzień księżyca to za tydzień. Pięknie. Ja chcę chłopów ulepszyć chyba. Proszę bardzo, prawie 1K, no ale możemy to kupić, jako że jest taniej. Dobra, to szkoda tych kawalerzystów, ale... Jednak to nie jest tu. A może jest? To jest chyba tam. Kurwa, ja nie wiedziałem, że to są takie pierdoły tego typu.
Nauczyłam się takich cudownych rzeczy. Czas zniszczyć demony. Niech światło Elrata kieruje moją ręką.
O Jezu, to jest takie gówno. Wszystko. Mistrz odwołania, odporność na ogień dostałem. No kurwa mać. Ja muszę tą nawigację wziąć. Bo ona mi tutaj tak zasłania to wszystko. Wieczne światło. To ci kapłan. No to zobaczmy. Mała szansa jest, że ten tarczownik nie wykona tego uderzenia swojego fajnego.
Mogło być gorzej, jak mniemam. Czas wdziać to zacne obuwie i spieszyć na spotkanie z Findanem.
Buty lewitacji otrzymałem. Chyba wezmę tak. Zawsze brałem Inkwizytora. Ale bieda. To trzeba też zapisać chyba było wcześniej. To chyba jeszcze będzie walka na końcu. Ale się głośna muzyka zrobiła.
Hello. Findan, I presume. I am Queen Isabel. Thank you for remembering our old alliance.
I fear that Findan will be late, Isabel.
What? Who? Who are you? Elves, allies, to me! Beatrice, your weapon!
I think not, Isabel.
Beatrice? What?
Your dear, insufferable Beatrice is finally doing something useful. Fertilizing the vegetables at the Summer Palace. <laughs> What's left of her, anyway.
What? How? When did you?
As soon as Nikolai announced you were going there. Poor Beatrice. She was so trusting. And I can be very persuasive.
Knight Thomas appears to be wounded, Biara. Perhaps you could attend to him.
Yes, yes. Thank you, my lord.
Leave us! I'm sorry. That's not what I wanted. But the Demon Sovereign gave clear orders. Killing Beatrice seemed the easiest way.
Easy for you, black-hearted.
I know it hits you hard. She practically raised you. Her abbey was like a second home, and the apple orchard became your favorite playground.
How do you know?
But my master's after you, not Beatrice.
The Demon Sovereign? Me? Why?
He wouldn't tell me. All I know is that he sent us to deliver you to him.
I will die before I see that happen.
No one, least of all I, would like to see that, Isabel.
Really? So what do you want? And who are you?
Me? I'm Agrael, a mere soldier in a greater war, and war demands sacrifice.
So, soldier, what do you intend to do with me?
If I could find a means for you to escape this fate, if the two of us could disappear, would you trust me?
Trust you? A servant of the Demon Sovereign? The murderer of Beatrice?
As if I had a choice! I will do what I can to protect you.
Koniec misji. Dziękuję. Do następnego.